Witam. Chciałbym pokazać dzisiaj ciekawy bat, który ostatnio zrobiłem. Bat, jeden z najprostszych chyba sposobów na zrobienie bata. Potrzebujemy ym, dwa płaskie rzemienie, mogą być trzy, ale ten był dość gruby, więc dwa wystarczyły. I teraz tak, splot polega na tym, że nacinamy jeden z rzemieni, przewlekamy przez, nie, przez otwór drugi, w którym robimy szczelinę i przewlekamy od spodu ten poprzedni, znowu robimy szczelinę i tym sposobem uzyskujemy taki splot. O, oczywiście rzemienie jak się zwężają, to ten splot też się robi taki węższy, zgrabniejszy. No i kończy się jednym pojedynczym rzemieniem. Yy, dowiązałem taką typową gązawą, w, który po prostu przewleczony jest przez, przez otwór ten pojedynczy węzeł. I wyszedł bat. No taki w stylu stock whipa, ale całkiem fajnie chodzący. Także to jest kolejny raz. Proszę, nawet four corners mogą wyjść tym batem. Poleje też da się zrobić. To jest kolejny dowód na to, że nie ma y, lepszych i gorszych metod na zrobienie bata, tylko można zrobić dobry bat lub zły bat. I to jest jedyny, y, jedyny jakby wymierny efekt. Także jest to bat dobry. Kurde, całkiem celny. Fajny i dekoracyjny. Cieszę się, że udało mi się zrobić. W nim jest dodatkowy jakby dla mnie sentymentalny efekt, ponieważ te rzemienie są po, po ojcu mojej małżonki, także znalazłem je w, w, w domu, więc jest to też jakaś taka pamiątka rodzinna. Dzięki wielkie.